Europa Środkowa sprzed 30 tysięcy lat była miejscem surowym, ale pełnym życia. Nie była to gęsta, nieprzenikniona puszcza, jak niegdyś sądzono, ani też jałowa tundra, którą obserwować dziś możemy na dalekiej północy. Krajobraz, który mieli przed oczami ludzie zamieszkujący te tereny, przypominał coś na kształt arktycznej sawanny. Rozległe, otwarte przestrzenie, pełne traw i niskiej roślinności, z niewielkimi kępkami rzadkich zarośli i skarlałych drzew. W powietrzu unosił się zapach wilgotnej ziemi i dymu z nielicznych ognisk rozpalanych przez ludzi, a wiatr niósł odległy ryk drapieżników. Ogołocone równiny i niewysokie wzgórza przemierzały stada wielkich zwierząt, nosorożców włochatych i mamutów. Od tych ostatnich właśnie ten rodzaj lodowcowej scenerii zwie się czasem mamucim stepem. To właśnie tutaj, na południowych stokach wzgórz, w pobliżu rzek i mokradeł, rozbijali swoje obozowiska łowcy mamutów.